No hejka wszystkim. Tak, dzisiaj pozdrawiam. Tak, dzisiaj jak widać taka sytuacja. Także ja się zabieram. Zabieram za czyszczenie auta i robię wyjazd. Dzisiaj akcja dzik. Akcja Kenneth. Także tak to dzisiaj mamy. No nic, zobaczymy co będzie. I jesteśmy w górach. Jak widać pogoda poligonowa. Lawaj Sornewe. Jak to mówią. Thunder. Jedziemy w plener. Akcja dzik. Tak to wyglądają pola. Same górki jak widać. Także jedziemy, jedziemy w miejsce, gdzie, gdzie znalazłem odznakę srebrną za rany S S, także znaczy Wehrmachtu, także jedziemy, jedziemy na to miejsce, zobaczymy, może po polu da się chodzić, troszkę przymarzła ziemia, a zobaczymy, czy uda nam się tam wjechać. Takie dzisiaj klimaty, jak widać. No ale nie poddajemy się. Może ostatni śnieg. Także o, myślę, że błota nie będzie. <laughs> Także pozdrowionka. Za chwilę w, tele, w terenie. Jedziemy takimi polami, jak widać. Czy my tam wjedziemy, nie wiemy. Ale carpe diem. Niskie podwozie w Mercedesie. Troszkę przemarzła ziemia, także w porządku. Jedziemy, nie ma, że boli.
O, najgorsze za nami. Także tak to wygląda dzisiaj. Jedziemy w ten teren. Troszkę błotko przymarzło. Jak my tu wyjedziemy, nie wiem. <laughs> Trzeba będzie iść po, na wioskę pociągnik, ale nie, Mercedes da radę. Na cztery napęd. Tylko że niskie podwozie, ale jak widać idzie. No, także jesteśmy na miejscu, zobaczcie jaka łąka. Tutaj znalazłem tą odznakę. Zaraz będziemy szperać, czy coś jeszcze się coś trafi. No a taki mamy tu klimacik w górach, jak widać, widzicie? Takie wysepki są leśne, leśne przeważnie, przeważnie są tu świerki i dookoła pola, także no, ale wrąbałem się tutaj na łąkę, zobaczcie. Także zobaczymy, co będzie dzisiaj. Akcja dzik. Dlaczego dzik? No bo dzisiaj <laughs> ostatni śnieg. Także zobaczymy. Zobaczymy, co będzie. No tak, jesteśmy na takiej miejscówce, zobaczcie. Ziemia zmarzła troszkę, także jest tu przeorane pole. Taki kawałek, który chcę przeszperać. O, nawet duży. No, nawet na dwa dni szperania. No, tam widać jest kościół na wzgórzu. Ale tutaj w tej okolicy znalazłem tą odznakę, także mówię, przeszperam. To jest dosyć błota nie ma. Także troszkę przymarznięte też, że można spokojnie sobie chodzić po polu przeoranym. Już myślałem, że będzie gorzej. No około temperatura minus trzy, minus cztery jest. No już pierwszy, pierwszy sygnał tu mam, nie wiem co to jest, pokażę wam. Wygląda to, jeszcze nie wiem, wyczyszczę to w domu. Wygląda to kształtem na Rzymianina, także <laughs> zobaczymy. Zobaczymy, wyczyścimy, zobaczymy. No, także, także taki klimacik dzisiaj. Zobaczcie, warunki typowo poligonowe. <laughs> No, zobaczymy, co będzie. No tak, słuchajcie, mamy takie dziwne pole. Bo dziwne, dziwne rzeczy, wiecie, wyskakują. Są takie blaszki. Takiego typu blaszki. Co jeszcze? No, ja myślę, że to ślady od opeksów albo od maski. Także są to takie cekiny glinikowe, aluminiowe. No i, i zobaczcie. Pełno glinianki. Także, także takie pole mamy. No a jeszcze mamy tutaj tego hektary. Także zobaczymy, co będzie. No. Auto gdzieś mam tam daleko.
A tam las w lesie. No w lesie później może. Ale interesuje mnie tutaj ta łąka przeorana, dlatego że jest głęboka orka i, i mogą być fajne fanciory. No, pogodę mamy jaką pogodę. Błota, błota nie ma bynajmniej. Tak to wygląda. No także mamy jakąś monetę. Zobaczcie, w grudce. W bryłce. O, jak, zobaczcie, jaki klimacik. Na chwilę słoneczko wyszło. Pięknie. Dobra, zobaczymy, co to jest. Kurczę, zamarznięte. No, będzie moneta, dobra. To będzie miedzianka, ale widać, że stara. Także stara, aż za stara. Jakiś tysiąc siedemsetny rok. Przeczyścimy. Cienka miedzianka. Wyczyścimy, zobaczymy. No, zobaczcie, klimacik na... O, jak widać, są i sarny. Młode dwie. Taka dzisiaj pogoda. Szperamy. No także mamy tutaj średniowieczny jakiś, jakąś część zapinki. Zobaczcie. Są wzorki piękne. O, widać. Nie wiem, czy będzie widać. Ciemno dzisiaj się zrobiło troszkę, ale są wzorki, także kawałek zapinki średniowiecznej. Także idziemy dobrym tropem, czyli widocznie tutaj gdzieś musiała iść cesta. Droga. Zobaczymy. Także tak to dzisiaj takie klimaciki. Pierwszowojenne okopy. Jak widzicie, idą tam do dołu, do rzeki. A jest ich tutaj troszkę, zobaczcie. Ja robię pauzę na czarny czaj angielski. Już taka siekieryzada, ale to działa jak kawa. No także takie klimaciki. Pokażę wam tutaj, jak to wygląda.
Także tak dzisiaj mamy w lesie. Tam jest taki stary las wycięty i na tym jest posadzony młody. No a tak to dzisiaj właśnie jest. Jak na razie kilka, kilka monet i jakieś tam średniowieczne rzeczy, ale nic takiego fajnego, ale, ale klimacik jest super. Idziemy tam na samotne drzewo. Takie klimaciki. O, także taka stara cesta, stara droga. Także musimy się tu przedostać, ale klimacik jest super, słuchajcie. Meteorolog się pomylił. <laughs> No, także Ech. Zbliżamy się tutaj do mojego miejsca. Takiego starego, gdzie była ta właśnie kapliczka. Gdzieś w tej okolicy. I dokładnie sobie przypominam, że to było gdzieś chyba tutaj. Zobaczcie. Pokażę wam. Jeszcze jak ktoś tego nie widział na moich filmach, to w tym momencie wam to pokażę, co odkryłem. A tu już troszkę czasu minęło. O, tutaj jest na tym, na tym drzewie jest ta kapliczka. I ja tutaj krążę wokół tego miejsca, dlatego że, dlatego że tutaj zobaczcie, jest tak, takie miejsce właśnie. Ale najciekawsze jest to, co odkryłem. To jest tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć dwa na dziesięć. Tutaj troszkę odkryłem to miejsce, także, także zobaczcie, jaki klimacik. Ta sosna już jest troszkę, troszkę stara, jak widać, także ja myślę, że to w tym miejscu może nie było. Ech, może ktoś to później poprawił.
No, ale ja tutaj właśnie krążę w okolicy tego miejsca i tutaj tą odznakę znalazłem, ale myślę, że tutaj trzeba by było na ramę głęboko coś może być, także miejsce bynajmniej pod tą kapliczką, gdzie była stara cesta, stara droga, jest oznaczone. Zobaczcie. Tam jest jedna cesta, a tu jest druga. A tu tak okryte takie miejsce. Dobra, tak dzisiaj zakończymy temat. Musimy stąd wyjechać. I jak dzisiaj powiem, że, że było nawet fajnie, ale pogoda nam się psuje. Spróbujemy stąd wyjechać. O, o, o. Ziemia rozmarzła, także nie wiem. Nie wiem, jak to będzie. Bynajmniej nie, nie zatrzymywać, bo inaczej koniec. Także tak to dzisiaj. Pozdrowionka dla wszystkich. I miłej niedzieli jeszcze dzisiaj. Pozdrawiam.
Cudzych marzeń bosa do mnie przyjdź i od progu bezwstydnie powiedz mi, czego chcesz. Słuchaj, jak dwa serca biją, co
Na razie.